No dobra, hej, siemaneczko, jestem Assassin 7... Nie, znów ten Assassin 76 powiedziałem. Acebir tej strony i witam was God of War. W kolejnym odcineczku na moim kanale, więc tak. Co my tu się w tym momencie wchodzimy do, powiedzieć, miasta takiego? Sparty? Tak, to się chodzi powoli, więc to jest takie nudne, to trzeba troszkę przyspieszyć, to jest lepsza opcja. O! Kratos lubi się tu zabawiać z tymi dziewczynami, no to widzimy się może po przerwie. <laughs> Okej, już Kratos się fajnie zabawił, więc mu fajnie dobrze jest, więc możemy kontynuować misję <laughs> dalej. Nie chciało mi się 3 razy tego robić, bo i tak jest za to osiągnięcie takie jedno easter egg, ale to nieistotne, bo w sumie takich easter eggów nie zbieram w God of War'ach, więc... Bo po co? Tutaj nie przejdziemy, tylko musimy iść tutaj i troszkę powalczyć. No. Takie, bo mogę się bronić chyba, nie? Czy nie? No właśnie. Jak ja cię kurde rzucę, to cię kurde nikt nie pozna. Osłania tą tarczę, bo chcę ci nakopać do tej dupy. Panie. No co za gnida jedna, dawaj go. O, leży. A co ty chcesz mi zrobić? Z piaskiem na mnie, gościu? Weź cię ogarnij. Ile ty masz lat? W sumie to są dzieci, bo widać. No ale to... No. <laughs> Ty, a to nie jest po tej walce z tą matką, co było? Bo chyba to jest ta opcja, to była, ten domeczek. No czekaj, bo nie umiem go coś kopnąć, bo mnie ciągle dobija. Te, co mu się załączył? Panie, weź się ogarnij. Co ty tak mnie napieprzasz? O, leży. Dobra, koniec? Koniec.
A Spartan warrior never lets his back hit the ground.
Zajebiście.
Even in death, a Spartan stands tall for battle.
Krzesło nie krzypi.
You are a Spartan, are you not?
Yes, Kratos.
Krzesełko mi krzypi. Dobra. To my widzieliśmy.
No nie, tego już nie.
After the great war with the Titans, the Oracle had foretold the demise of the Olympian gods and the destruction of Olympus. She saw that it would be brought about not by the hands of the Titans, who thirsted for revenge, but by the hands of a mortal, a marked.
Aha, mikrofonu nie włączyłem. Nie pauza.
Whoever controlled the marked warrior controlled the fate of Olympus.
No i go zabrali. Ale w mordę dostał.
Ikani!
Ateno, jak mogłaś?
Kratos!
No wołał Kratosa, to ja się nie dziwię. Ale mnie to ciągle zastanawia, jak to się zrobi, jak się to stało, że on miał ten pasek na ten czerwony.
Forgive me.
Kratos. To mnie ciągle ciekawi. Musiałem sobie jakieś po kolei części zrobić.
I'm home, my sons!
No właśnie te paski z tego czerwone. Może tam jest coś jakaś...
Deimos, I will find you.
Co nam to mówi o tym? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Głupi jestem z tego, ale może się kiedyś dowiem, bo mnie to interesuje, więc... Pewnie miejsce kiedyś się no, kapnę co i jak, więc... Dobra, złazimy. Dobra, mamy pełna HP, wszystko. Mamy dokładnie. Dobra. No, kurna jego mać, tu. Ciągnij tą dźwignię Kratosa. Kratosa. <laughs> No, wiedziałem, że jesteście tu. Ja już jestem wyczulony na was. Wyczuwam was oddech. Ten śmierdzący potworów. <laughs> To było podłe, wiem. <laughs> Nie byłem sobą, jakbym tego nie powiedział.
Dobra, giniecie. On mi wjechał. Co ty na lodowisku jesteś? Gościu? Potworku? No to już po łebce masz. <laughs> Ale widzieliście tego gnidę? Ja na łyżwach by był. No bez kitu. Tak mi O, pamiętam cię dobrze. Będziesz poobijany. Kratos tak cię obije. Co ci się skończy grać w to? <laughs> Aha, muszę na parze sobie trzymałem kółko. Dobra. Czekaj, tu mogę niszczyć? Mogłem. Dobra. Fajeczka pokoju. Tu coś jest? Nie? Nie było? Czekaj, mam pełne HP? No troszkę zdechane mam, ale dobra. Ale jestem szybki na tej drabince. Ho, ho, ho. Pan wyglądało bez co jest ładnie, wszystko. Tak. No to dobrze. Wkurzę się, jak nie będzie nic głosu. O, walka pajączkami. Hihi. Pajączki, jak was kocham, nie? Jak jesteście w jednej ułożeniu, to wszystkie giniecie naraz. No właśnie, jak teraz. Z ciebie się nie spodziewałem w sumie. W sumie tu jest taka arena, ale z ciebie się nie spodziewałem tu, nie? Nikt cię tu nie zapraszał, kolego. No tylko z tym młotem. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj roga. No dawaj. No i ładnie. Co za głupi zawsze musi się nabrać. Czemu jesteś taki głupi z tego, że się ciągle nabiegasz? No potem masz jego nożyki w twojej głowie. No jak jesteś taki troszkę głupi, no to taki jesteś dalej. <laughs> Dobra, nie wiem czy miałem HP całe, ale na pewno nie wiem. Ej, coś mi wygląda na większą arenę. Czy nie? No właśnie. Siemanko. Ty jesteś taki twardziel, słyszałem? Że nie da sobie ze mną rady? Gościu.
Aha, zawsze gadam jak do dupy, ale oczywiście mikrofon nie łapał nagrywania, zajebiście. Ja muszę po prostu iść na pole. No. Mam nagrany odcinek, ale tego muszę zmontować. No wiecie, jak to jest. Dobra, nie. Robimy przerwę tu. No dobra, hej, cześć, siemaneczko. Witam po długiej przerwie już kolejnego dnia. Niestety nie dałem rady, żeby nagrać to od razu wczoraj. Tak? Nie dałem rady. Następnego dnia nagrywam. Więc tylko tym trzeba zaś pograć, bo my przedtem z nim nie wygraliśmy. Znaczy nie wygraliśmy, bo musiałem kończyć. A tak to kontynuujemy z nim walkę. Więc powinno być ok. Teraz. Mam nadzieję. <laughs> Znaczy będzie ok. Dobra, tu już nam coś ten. Pamiętamy, że nas tamten gościu zamknął. I wypuścił tego Leona. Jakie to był lew? Leon? Teraz nie wiem. Chyba ta, dobra. Dobra. No i musimy się z nim naparzać. A potem już szczęka odpadnie. Że my zabiliśmy tego bosika, jakby powiedzieć, małego. Mocniejszego przeciwnika. O. No co się szczerzysz? Ja cię dojadę jak psa, czekaj. O, wykończenie? Czy nie? Chyba tak. Wykończenie będzie, tak. Wykończenie. Nice. No i co, cwaniaku? <laughs> Nie ma przebacz. Kratos się wkurzy na ciebie za to, co mu zrobiłeś, nie? Nie ma przebacz. I o ścianę. <laughs> I końcóweczka. No i dziękujemy. Za to, że byłeś fałszywy. Mogłeś nas nie zamykać. Tak to się kończy. A Kratos jest przecież... Wiecie jaki jest. Czekaj, tu nic nie było? Nie, to raczej nic nie było. Tutaj też nie, tu też nie. Trzeba iść z tym, co ja wiem. No dokładnie. To podkładamy go tu. Ulepszenie sobie weźmiemy tu. 7. Brakuje mi jeszcze trochę. Dobra, co nas tu czeka? Aha, nowa lokalizacja, dobra. Magii nie mam. HP, dobra, niech sobie wezmę. Oko. Może się jeszcze... Czekaj, jeszcze jedno oko nam brakuje, nie? I mamy... Znaczy się mamy potem już nowe zabawki. Ulepszoną. Jeszcze nie mamy do rzucania, więc jeszcze nam brakuje jednej rzeczy. Co ja wiem. O, mamy tu zapis. Ale to jeszcze nie. To jeszcze nie tu. Jeszcze dalej idziemy. Dobra. Siemanko. Łojzy. <laughs> Dobra, to raczej nic nie było, tylko było trzeba się tu przeciągnąć. Przecisnąć znaczy się. Tylko to się... Aha, dobra, tym przyciskiem. To się podnosiło. Teraz jak się nie mylę, musiałem się całkowicie opuścić. Dokładnie tak. No i tu będziemy musieć walczyć niestety tymi... Czekaj, mogę? Mogę. Chyba. Czy nie? Czy jeszcze nie będzie brakowało połowę? Kurde, brakuje mi serio tyle jeszcze. Tak blisko. Dobra, nie, dobra. Zrobimy to. Meduza tu jest nawet. O kurna. Do tego się nie spodziewałem, że tu meduza nawet może być. Dobra, wykończyć ich.
Ja się będę pieprzył z nimi. No bo kto tam się wykończyć chciał? Meduza? Ona zginęła? Ta. Dobra. Pierwsze meduzę robię, bo nie chcę, żeby mnie zamroziła ta menda. Bo ona... Dobrze, że go zamroziła. Dawaj, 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 zniszcz go. Nice. Niekiedy jesteś przydatna nawet, powiem ci. No ale to bywa. Aj, za mocno dojechałem. Znów. Czekaj, bo mogę ulepszyć go. Ha, ha, ha. Maksymalny poziom, no dokładnie. I co kozaki teraz? Teraz jesteście słabi w to, jak mam maksymalny level, a wy nie. Dobra, HP sobie oczywiście wezmę, bo to najlepsza opcja. Tu raczej nic nie było? Nie. Tu nie, wolę sobie to wziąć. Czekaj, czy ja coś tu miałem? Nie. Wiem, że ja tu miałem tutaj, no właśnie skrzyneczkę. Sobie po nią wejdę. Tylko ja mogę ich normalnie dobić? Mogę. O nie, i tak muszę ich tak zrobić, więc... No złazić mi. Złazić mi <laughs> Czemu nie? Dobra, nieważne co chciałem powiedzieć, bo by mi za to... Dostałem bana na jakiś tydzień pewnie. <laughs> O. Tutaj mogę iść. To se wejdę. Idę po was. No nie, jeszcze z tą starczą menda jedna. Aj, zły guzik. Zapomniałem, że trzeba to na guzik go zrobić. Ale zginął, no to nice. Ty jeszcze zginiesz? No, bo zginąłeś, więc fajnie. Musieliśmy go zabić, tych przeciwników, żeby nas nie wkurzali w, jakby powiedzieć, jak my wymyśli na linię, żeby do nas nie strzelali. No, wiecie jak to jest. Czekajcie, tu nic nie było? Nie. HP. Dziękuję. Tu mamy save'a, ale to jeszcze nie. Jeszcze save'a nie chcę tu. Jeszcze nie chcę zakończyć, bo dopiero mamy 8, a tam do 15 jeszcze.
All hail Lord Kratos, the God of War! All hail Lord Kratos! My lord, I have something for you. I shall return.
Face thyself, and your fate shall be sealed.
Kratos stood in the Temple of Ares. It was a somber reminder of who and what he had become. The ghost of Sparta, the God Slayer, and now the very person he had once despised, the God of War.
Okej, jesteśmy już po przerwie. Musiałem coś szybko pilnego pogadać i zrobiliśmy małą pauzę. O, zdrowie nam się ulepszyło, więc zajebiście. I ciekawe, jeszcze coś fajnego będzie? Nie, i jeszcze piórka nie będą, dobra. No zaś ten Bydgoszcz do mnie dzwonił. Ludzie złoci, weźcie się ogarnijcie. Nie znam numerów, nie odbieram. A jak mi nagranie zepsujecie, to was kurde znajdę, nie? Kurde, będziecie mi wibrować. Nie. Wyjść całkowicie telefon. Tak, musimy... Tego właśnie nienawidzę, bo trzeba szybko naciskać przyciski i wycelować, żeby nas nie walnęło. Dobra. Tak, muszę wycelować ścianę. Tak, tak, tak. A dawaj górę. Wszystkie te cztery przyciski, znaczy te ściany muszę dobić. O, zaś. No, dawaj, rzucaj go. Już mamy 2 na 4. Teraz jaki przycisk będzie? Zaś X. Kurde, mam szczęście. Rzucaj nim Kratosem. Dobra, jeszcze jedna mi brakuje. Zaś X. Zajebiście. Dobra, i teraz powinna być dobitka. No właśnie, Kratos. Dokładnie.
No niestety musieliśmy mu głowę złamać. No, zwalić mu głowę. Obić. <laughs> Dobra, i za to coś mamy. Nagrywa mi mikrofon? Dokładnie? Tak. Nice. Przerwy nie ma? Nie ma. To zajebiście.
Kratos knew he had to return to Atlantis, back to the sunken city.
Dobra. I otworzyły nam się wrota.
Only there he can find the entrance to Death's domain.
Drzwi.
And brother he left behind.
Już nie ma? Zajebiście. Tu jest posążek. Siemaneczko. I powinniśmy dostać nową rzecz, jak się nie mylę teraz. Jak się nie mylę. A chyba się nie będę mylił, bo dostaniemy do rzucania właśnie tą... No dokładnie.
Your weapons, my lord. I have looked after them as if they were my own.
Dokładnie o to mi chodziło. Czekaj, bo mogę to ulepszyć teraz? Potrzebujemy jeszcze nie, jeszcze mam mało tego.
Thank you, my lord.
To słabiutko. Oczywiście przeciwnicy. Dobra, R i wycelowanie. Dobra, można dlatego, bo to jest fajna rzecz, że można tym rzucać, więc to jest fajnego. I można tych u góry zabijać przeciwników, że nad nie umieją trafić. To jest fajna opcja. I inne sprawy. Bo pewnie jak się nie mylę, to może być tu jeszcze ogień, bo zima będzie na pewno. Jeszcze nam brakuje do zamrożenia. Do zamrożenia i do tego jeszcze nam brakuje. Ale magii to jest, magia. Zamrożenie i nie wiem co jeszcze było. Chyba koniec. A to zobaczymy. Czekaj, wkurzyłem się na tego wojownika, co mi tam strzela. I teraz mogę sobie, no właśnie, mogę przełączać. Dobra, nice. Tu nic nie było? Nie. Tu mamy save'a. Mamy 14 minut niecałe i bym sobie w tym odcinku sobie zakończył odcineczek. Więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie się, z wami żegnam. Do kolejnych, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!